Siema, tutaj Bober, to jest trzydziesty pierwszy odcinek z serii Ark na moim kanale. I jest ze mną Domir.
Siema. W końcu jestem.
Siema.
Mama mi pozwoliła.
I w tym odcinku chciałem zrobić opening prezentów tych od tego raptora Mikołaja. I jak się postaramy, no to może jeszcze znajdziemy tego renifera na sto dwudziestym, w sensie jelenia.
Ale cię!
Co ty zrobiłeś?
<laughs> Nie. To chilluj, chilluj. Dobra, a ty kogo bierzesz?
Ja biorę mojego pterka. Za ile będzie Mikołaj?
Ja biorę mojego ulata.
Za już niedługo. Ja jeszcze przez ten czas zrobię choinkę.
A Mikołaje to Mikołaj, a Mikołaj to Mikołaj. Tukas. Mm.
Dobra, poczekaj, muszę choinkę zrobić, no.
Ej, dobra, robisz Tukasa. Brrr,
Poczekaj.
brrr.
Drewno potrzebuję. A to zbiorę szybko. Zrobię nam choinkę.
Ukradnę parę staków mięsa. Ej!
To...
Ej, bo mam sp- bo mi się robią spleśniałe mięsa. Za osiem minut będę miał.
Serio?
E, za osiem minut będę miał jakieś dwieście czy tam ileś tam spleśniałego mięsa.
No, ta choinka się za dwadzieścia dni w sensie zniknie. Jak minie ten event, to niestety ta choinka zniknie, ale... No czas eventu zrobimy nam choinkę. Żeby...
To nie wiem, te spleśniałe mięsa i tak dalej zaniosę do. Na razie będą leżeć w ekwipunek, tam gdzie są.
Zobacz co... Pójdź na górę. O kurde, e, weź poleć na dach. Ta choinka wystaje czy nie? Na dach.
Ej, bo mam spleśniałe mięsa i one mają termin ważności.
No i na dach szybko poleć. Czy wystaje? Choinka.
Nie, nie wystaje, nie wystaje. A czemu się pytasz?
To poczekaj. Chodź teraz, wejdź do domku, chcę, e, chcę zobaczyć, czy... Powiedz mi, jak ją postawić.
Dawaj, a kiedy się zrespi Mikołaj?
E, za niedługo. Przez ten czas zrobiłem nam choinkę. Poczekaj. Nie wystawało mi.
Zobaczymy, czy będę mógł przez całą.
Patrz.
Ej, nice, nice. Ej, ja se gammę dam. Jak się dawało gammę?
E, tab i G A M M M A spacja pięć na przykład, albo cztery jak chcesz. Ej, ładna jest ta choinka.
Dałem.
Jeszcze tylko prezenty, ale to, to, to za niedługo. Za trzydzieści minut arkowych będzie Mikołaj. Ja zobaczę, czy mogę... Z...
Czyli za ile prawdziwych?
Nie wiem, e, piętnaście sekund? Może więcej trochę.
Oj, czwórka jest dobra. Gamma czwórka jest dobra.
Nie mamy, brakuje nam jednej jemioły do zrobienia prezentów. A ile prezentów robimy? Cztery?
No, dla każdego, no.
Ej, a gdzie mój latacz?
Nie wiem. Zrzut tu się respi. Zobaczę, co w tym zrzucie.
Ej, latacza nie mam. Latacz mi zniknął.
Jak zniknął.
Zniknął. Nie widzę go. A, dobra, on się schował.
Ehm, ale słabe.
Eee, podejrzanie. Ej, chodź zobacz tutaj do kuki. Przed nasz dom.
Lecę. Eee, trochę sus.
Jezus.
Właśnie, Mikołaj.
Jezus. Ja to zauważyłem, kiedy gówno zrobił.
Aha. <laughs>
Dobra, już przepraszam za słownictwo.
Dobra, jakby co, to Mikołaj się już powinien zrespić.
Wiem, że... Ej, zrzut się zrespił. Raptor Klaus.
No, czyli się zrespił.
A tak, mówiłeś mi, że on jest raptorem. To lecimy gdzieś.
A, mogę... I on się gdzieś zrespił na całej mapie. Jakby co, to patrz na niebo, on wysoko leci na niebie. E, widzisz coś takiego jak czerwone jakieś światło czy coś? Mam wrażenie, poczekaj, on tutaj się nie zrespił raczej, obok. Nie widzę go.
Daleko jesteś już trochę ode mnie.
No to poczekam na ciebie.
O, widzę zrzut! On tam jest!
To sp-
Widzę czerwone, widzę czerwone!
O dobra, widzę go, widzę go. Prezent zrzucił już jeden. To lecimy do ten prezent. Jak chcesz, to mo-
Czekaj, e, którym F klikam? E, Dobra, mam jeszcze...
Jak chcesz, to możesz... Jak chcesz, to możesz do niego podlecieć, zobaczyć sobie, jak on wygląda. O nie, bo on tutaj lata obok tego giganoto. Zapomniałem, że tu giganoto jest.
Lecimy tam? Gdzie ty jesteś?
Ja le... Ja to po ten prezent lecę ten, co pierwszy zrzucił.
No dobra, to ja lecę tego Mikołaja zobaczyć.
Ej, tego giganoto nie ma? Jest jednak, jest, jednak jest.
Ej, a da się, da się do tego Mikołaja podlecieć tak, żeby był, był obok mnie?
E, można, ale on jest jakby poza tą u góry, jakby to powiedzieć, on jest za tą ba- barierą. Ale zobaczysz go, możesz bardzo do niego blisko podlecieć. Ja już podleciałem na odcinku.
O ja cię.
Pokazałem widzom.
Bez kitu. Ej, ja chcę go tak, żebym nie widział. Ej, bez kitu.
Podleciałeś sobie do niego centralnie?
Ja, ja robię lot, nurk, lot nurkowy. Można podczas lotu.
No na tym prezencie.
Ej, ja jestem nad tym prezentem pierwszym.
Ja też. A to ty nie jesteś za tym takim mega pierwszym. Tym, co centralnie pierwszy zrzucił prezent, to ja teraz jestem. Ty jesteś trochę dalej.
A no to jestem na drugim, tam gdzie Giganoto jest.
A, no to ty, dobra, to wiem, gdzie ty jesteś. Właśnie, niedługo może już nawet o swoim giganoto, tylko będziemy musieli zrobić trochę narkotyków, no i strzał.
Nie no, co ty, bo bardzo mało narkoty- narkoberii zrobiłem. No wiesz, tego zielonego czegoś <laughs> musi, będziemy musieli zrobić.
<laughs>
O, kolejny z- prezent.
No, dużo. Oby było coś dobrego.
Ej, Amunicja. To byłoby spoko chyba.
Nie wiem, czy amunicja może być, chyba może, ale... Szczerze, najbardziej się cieszę, jak będzie jemioła, węgiel i na przykład legendarny karabin snajperski, albo...
Bo przecież po co nam karabin, jak mówiłeś, że amunicja jest mega droga.
Niby jest droga. A, o, tu są raptory obok mnie, a jestem na piechotę. Dobra, trudno. O, dobra, prezent jeden już opadł. Cały, na ziemię. Dobra, ja powiem, co jest.
Drugi już opada. Drugi jeszcze trochę.
Co jest? Fi- fioletowe chitynowe budki, leniwiec, chibi, węgiel i jemioła. No to nawet spoko.
Parazał na sześćdziesiątym.
A wiesz, co to jest chibi? Chibi to jest ten taki mały zwierzaczek, co jest obok ciebie. No to jest, mam leniwca, megaterium. Tepnąłem. Ten prezent już opadł, czy nie?
Nie, już opada, kończy, kończy opadać.
A dobra, to ty jesteś na pewno.
Ale on na, on na takim bi- tekst tego zaura mam obok siebie.
O dobra, jestem obok ciebie centralnie. Lecę już po trzeci prezent.
I- Ej, szablozębny. A nie, poczekaj na ten mój. Ja chcę go. Nie, nie mu. Ej, cztery się zrespiły.
No, ja lecę po ten kolejny już prezent. Ten, o, ty otwórz ten.
Ej, bo ten.
Ja tworzę kolejny.
Bronto są tutaj.
O nie, bo tu są chyba alozaury.
Gdzie?
No, obok mnie. Obok prezentu. Bo to jest przy górce. Dobra, trudno, najwyżej mnie zabiją.
A, a mój się na klifie zrespił.
Tam są podobno.
Ej, on znika?
Ten prezent?
Po otworzeniu.
No, jak zbierzesz wszystkie przedmioty, to tak.
A można tam coś włożyć, żeby nie zniknął?
No nie, bo on po jakimś czasie i tak... <coughs> Jak zniknie Raptor Claus.
Ej, schemat, rzadki, prosty pistolet.
A jaki? To jest niebieski. A.
E, fioletowy.
Ej, no to dobrze mega. Dobra, uwaga, co będzie w moim?
E, Chibi Megaterium.
A to to samo co ja.
Mam jeszcze Miss Lotte i węgiel.
Legendarna yy, lanca. To jest takie coś, co jeździsz na koniu i to jest taki duży patyk.
Oj, spadłem z klifu trzydzieści metrów.
Żyjesz?
U. Nie no, żyję, żyję. Ledwo, szczerze mówiąc.
Nie, no świetnie. Prezent spada obok. Tak, Alfa Carno i tego i trzech alozaurów. I Jutyranusa, tego owłosionego Rexa.
Myślisz, że dam...
Otwieram, uwaga. Fioletowa pika. Siodło fioletowe na Gazbaxa. Okej, dobra. Itemy takie dobre nawet.
A ty jaką masz zbroję, że tam nie zamarzasz?
Zamarz, zamarzam, ale...
Ej. Ja chyba Megaterium widzę. Rok to, Prokoloton.
Zniknął, zniknął już, ale są prezenty, one nie znikają. O, owca! Znalazłem owcę, ona jest rzadka.
A ja mamuta na czwartym.
A.
To często jest. Uwaga!
Dwa mamuty.
Co jest? Legendarne spodenki. O, te takie trawiaste. Legendarne Mistrzostwa Lanca. Schematy jeszcze legendarne. To ten był bardzo dobry. Tylko ja nie mam wagi.
Poczekasz na mnie, bo, bo, bo... Nie, bo nie chcę, żeby mnie jakiś alazaur dopadł.
No ja już lecę do przy dwóch ostatnich prezentów.
Czekaj, czekaj, jestem przy tobie, czekaj.
Jak przy mnie. Ja jestem przy przedostatnim prezencie, w sensie, że tym...
Ale ja jestem tutaj.
Czyli? Gdzie ty?
Przed tobą.
Jak przede mną? Nie możesz być przede mną. Da, jak... Może. Nie wiem, ja jestem przy tym prezencie.
O. Ej, ale cię tepnęło u mnie.
Pokeball!
Ej, to...
Ten lew, co ja mam.
Ej, wilk straszliwy, wilk straszliwy tam był.
Ej, mam te... Ej, lubisz tego lwa, co ja mam? Co tego chibi?
Poczekasz chwilkę?
No jest... No mogę poczekać.
Ej, ja chcę ostatnio otworzyć.
Po...
Ej, alfa, alfa jakaś.
A to nie wiem, czy nie...
Karn...
To jesteś... A widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Ej, alfa, trzy karn... Alfa karnotaury czy cztery.
To nie są alfa, to są po prostu ulepszone. Widzisz mnie? Raczej mi wi... O! No nie wiem, czy...
Dawaj, zabijmy je.
O, nie zabijesz, on się nastraszy.
A bo tam już...
E, dobra, chcesz otworzyć ten prezent? Ja nie chcę.
Tak.
Zobacz, co tu jest.
Nie widzę.
Nadal chcesz?
Nie widzę typka.
Alfa Carno.
Juntaranus.
Alfa Carno.
Dostanie, dostanie na mnie agro?
Nam, ja go odagruję od tego. Otwieraj prezent, otwieraj prezent. Ten, on się zagrował na mnie. To jest? Ej, Domir.
E, Tibi Predatorium nadal... Mistrzowska maska kamuflująca.
O, to dobrze.
Legendarna zbroja kamu-, y, kamuflująca. Y, legendarne rękawice kamuflujące. No, metale i węgiel. A to jest ostatni?
No to weź. Tak.
To wracamy, bo ja marznę.
Ta. Dobra, to już w sumie się widzimy, jak wrócimy na chatę. Po przerwie właśnie dotarliśmy do chaty. E, właśnie Domir robi strzały.
Usypiające. Bo czemu nie?
Dobra, a teraz to zrobię nam te prezent... A nie stać na.
Dobra, to co robimy? Może pójdziemy poekspić?
Możemy ich poekspić. I ja będę chciał jeszcze poczekać na drugie jakby te Mikołaja. To w pewnym momencie po prostu zrobimy cięcie.
Narkotyki się długo robią, co nie?
No.
Dobra, mam pięćdziesiąt sześć tego. pięćdziesiąt sześć strzał usypiających.
Na razie zrobię trzy prezenty.
No dobra, to ja... Na... Dobra, nie. Ej, ale słodko wygląda, jak się z tym swoim wie- zwierzaczkiem.
O!
Co się stało?
Niechcący się podpaliłem.
A szczerze, ja na początku myślałam, że ze zwykłymi strzałami można, a nie. Albo że ze zwykły strzał się robi ten pociski do tego.
No. Zaraz będę mieć trzy prezenty. Dobra, mam. A teraz następnie to już zbieramy na te dwie czapki zimowe takie.
Ile mam wagi?
Pięknie, piękna nasza choinka, idealnie damy sobie.
Mam sześć waga. No zjeść muszę szóstka. A może ja sobie jedzenie w sumie ugotuję jednak.
Weź na górę pójdź.
Ej, gdzie jest ognisko? Gdzie, czekaj, w czym się najlepiej gotuje? W piecu czy...
W ognisku. Znaczy najlepiej to w grillu, ale to nie mamy.
A lepiej w, do, można w piecu?
Można. Nie, w piecu nie.
O, nice. Ja sobie wybiorę prezent.
Ale to tak nie działa, to jest tylko ozdobne.
No i to jest mój prezent.
Mój środkowy. Ładnie teraz chyba wygląda.
No. Później tu pokoje porobimy.
No, ale to, to musimy...
O ile będziesz chciał.
Du- musimy to jeszcze dużo materiałów. Dobra. Co teraz m- trzeba zrobić? Dobra. Mieliśmy ten... Szafy zrobić. A to mam. Muszę podawać tylko szafy. Na jakieś kolejne itemy. O, dobra.
Strzały wyrzuciłem. I za minutę się rozłożą. Jakiś pomysł. Ej, bo strzały wyrzuciłem.
No.
Ale wyrzuciłem... O, mam strzały.
Dobra, zrobiłem jeszcze dużo tych skrzynek. Znaczy szaf. Będzie trzeba zrobić tak. Jedną szafę. Na pewno wiem, na co przeznaczyć.
Ja biorę Spidermana.
Czekaj. Teraz to muszę... Nie wiem, gdzie to zrobić.
O. Ej, a Spiderman może chodzić po ścianach?
Nie. Tutaj.
Pajęcz Seuja.
Ej, dostałem kolejny level. sto pierwszy.
Dobra, z tego zaura atakuję sieciami.
Czekaj, jak to zrobić? Gdzie to było?
Mogę z tego zaura zaplątać w siecie?
E, swojego, naszego swojego? Nie. Dzikiego tak.
To dawaj coś robimy, bo ja chcę sobie polewelować korka.
Laboratorium. dwieście
Dobra, nie wiem, ja lecę, ja chcę coś oswoić.
Fabrykator. Musimy zrobić fabrykator. E, ja bym chciał na pewno zrobić wejście na strych.
Ja chcę nam obrażenia w sumie, bo mam pięćset sześćdziesiąt procent obrażeń.
Ja będę chciał zrobić nam strych.
A ty ile masz procent obrażeń?
Ale komu? W pterku?
No, w perku.
czterysta. Prawie.
A ile w moździerzu? Ja mam sześćset prawie.
No.
Tak, sześćset. No, jeszcze mamy ponad sto narkotyków.
Ja biję jakiegoś carno.
A Alozaura dałoby się radę wtedy oswoić?
Jakbyśmy mieli ile?
Yy, sto siedemnaście narkotyków i pięćdziesiąt czy prawie sześćdziesiąt strzał.
Tak.
No to dawaj oswajamy teraz Alka.
E, tylko nie ma nas maksymalnym levelu, więc nie ma sensu takiego małego levelu. Bo ja bardzo lubię alozaury, ale...
Nie no. Nie no, to jakiegoś poszukajmy, tam gdzie są często alozaury.
Dobra. No więc mieliśmy oswoić tego renifera, to oswoimy w tym odcinku jelenia jeszcze, bo on jego się łatwo oswoi.
O kurwa.
To.
Przypadkowo wziąłem narkotyk.
Dobra, trudno.
Nie zginę?
Dobra. Dobra.
Nie zginę, bo dało mi dwadzieścia ileś oburzenia.
Dobra. Nie. To widzimy się za moment, widzimy się już jak znajdziemy jakiegoś fajnego jelenia.
Odurzenia.
Już e, po przerwie właśnie znaleźliśmy już takiego samicę Megalocerosa. Na sto dwunastym nie mogliśmy znaleźć na sto dwudziestym żadnego, a więc już tym na sto dwunastym musimy.
Się mówi.
Uważaj, to jest orzeł.
Nie zabije?
Dobra, e, masz jagody niebieskie?
Na hita go wziąłem.
Ej, masz fioletowe jagody?
Nie, nie mam żadnych jagód. Ej, tam jest złoty zrzut.
To poczekaj. No dobra, to poczekaj, to ja lecę do bazy po jagody.
Nie. O ja...
Tak czy siak będę chciał znaleźć na sto dwudziestym.
Ja jakiegoś mięsożercę chcę oswoić. A megaterium się czym oswaja?
E, Megaterium ciężko, nie oswoisz go, bardzo jest silny.
A nawet na ósmym levelu? A wilk straszliwy?
No, to raczej byś dał radę, chociaż...
A mamuta? Mamuta?
Mamuta to na sto dwudziestym oswoimy. Niedługo. To znajdziemy.
Ja chcę coś. A wilk straszliwy się czym oswaja? Gotowane prastare... e, O, mogę oswoić wilka straszliwego.
Blesami. A nie opłaca się takiego. Oswoimy na trzysetym w Ice Cave'ie.
Ale straszliwy, a nie husky.
Ale to jest straszliwy wilk w tym Ice Cave'ie.
Ale można go tam oswoić na szybku.
No. Tylko tam musisz uważać, bo tam są misie polarne.
Słodkie ciasto warzywne osiemnaście.
Ej, tam są niedźwiedzie polarne. Hm.
Gdzie?
W tym Ice...
Eee, musimy, musimy, musimy. Ej, ja w sumie pingwina pójdę.
Nie da się oswajać. Nie da się oswajać niedźwiedzia polarnego.
E, Ja idę pingwina oswoić. Czym się oswaja? Powiedz, że mięsem.
Eee, mm, musisz zobaczyć tą lunetą, jak najdziesz, to ci pokazuję, co trzeba.
Okej. To ja lecę na takie um, wyski, wys- wysepki tam.
To jest, ja jestem tu i nie widzę tego jelenia. Bo to jest tu chyba. Czy coś.
Ja tam lecę.
Znalazłem trzecią owcę.
Rzadkie są owce?
No. Szkoda, że nie sto dwadzieścia.
Ja jestem tam, gdzie był... w- Czekaj, wi- gdzie jest ten e, jeleń?
No właśnie nie wiem, nie widzę go.
To jest moje... O, Megaloceros. O, jestem przy jeleniu. Ale ja ciebie nie widzę.
Gdzie ty jesteś? To jestem źle? Jestem w złym miejscu, czy co?
Megaloceros?
A on był gdzie? A, już chyba wiem gdzie. Tak.
Czekaj, Megalekros. Ej, na Megaloceros na sto dwunastym.
No, no oswoiłem go.
I owca.
Oswaja się w sensie, leży. Ja mu daję jagody.
A jak oswoić owcę? Słodkie ciasto warzywne.
Ciastem! No mówię właśnie, że ciasto z czym.
Na czterdziestym czwartym.
Ale ładna ta owca nawet. Szkoda, że nie jest na... Owce to na sto dwudziestym będę chciał oswoić.
No dobra.
Jankylo mamy na sto dwudziestym.
To dawaj coś. Ja chcę coś znaleźć szybko. Coś do oswojenia.
No to możemy...
Mięsożerca.
A truskaweczka to nie jest twój? A nie. Itra to...
Ej, Juntaranis, bitwa, bitwa jest. Karnotaury biją jun z Juntaranisem.
<gasps> A to jak to oni się nie mogą bić, bo przecież oni kumplują.
No, sk- ale one biły kogoś tam.
No to kogoś może. O! Ile tego jest? Tego to mi niepotrzebne będzie.
No dawaj coś szybko zróbmy.
O.
Fajnego.
No właśnie ja będę chciał.
No co, nie wiem, ja szukam...
Dobra, to robimy już, y, widzimy się za chwilę, jak już się w sumie już to oswoi.
e,
Ten... Jesteśmy już po przerwie, właśnie nasz już Megaloceros się oswoił. Dobra, bierzemy gościa do Pokebola. No i lecimy już do bazy.
No i będzie trzeba jeszcze na chacie zrobić na niego skina. Oczywiście ja jeszcze po, e, poza odcinkiem pozabijam dinozaury T-Rexem. Polecę na zimowy biom, pozabijam wszystkie alfy i wszystkie te. Po to, żeby się może coś fajnego zrespiło. Gacza Klaus. No to nieźle. Dobra, za sto sekund będzie to. Przez ten czas to odłożę itemy. O, tego jeszcze nie mieliśmy trofea. To jest alfa tego. Alfa Raptor. Alfa Carno. Mam rzeczy za alfę. Jakieś szpony od Argentavisa. Futro. Bronie. Zbrojki. Dobra, lecimy teraz tu. Weźmy trochę tego. Zróbmy tego skina. Dobra. I to jest już kolejny dinozaur naszej serii Megaloceros. No i dajemy na niego skina. Ale fajny. Wiadomo, na, dobra. I to by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie subika, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz z nazwą dla tego jelenia samicy. Um, zobaczcie mojego Discorda, link w opisie. Zobaczcie sobie też także mojego TikToka, też link w opisie. Dobra, i to by było na tyle. Siema.